Siema widzowie, dzisiaj sobie pogramy w Stumble Guys bez mojego kolegi, bo próbowaliśmy już trzy razy zagrać w Stumble Guys i każdy się kończył niepowodzeniem, więc Stumble Guys na komputerze będę sam nagrywać. Kurde, zaś jakaś reklama. Mam trochę mało procent, więc nie wiem, ile będzie trwać ten odcinek. A na pewno nie za długo. Oczywiście to się włącza godzina, więc... <clears throat> To się włącza godzinę, więc no. No i szybko się nawet włączyło. Okej, wejdźmy na cały ekran. Nie, nie chcę nic. Kurde, bo ja chcę zrobić, żebyście widzieli cały ekran. Czyli tak. Nie, nie chcę żadnej aktualizacji. No i co, gramy sobie. Zobaczycie widzowie, jak jestem, jak pokonuję boty i wygrywam koronkę. Dzisiaj sobie zagramy takie pięć rundek. No. O ile mnie nie wywali. Przecież już mnie wy... No wywal mnie! No wywal mnie! Ale dlaczego mam taki jak, jak mi pokazuje, że mam full internet? Kurde, możesz się poruszyć? A ja gram z prawdziwymi graczami. A nie z botami. No jeszcze nie można, stójcie tam, że no. No przecież! Już tak się nie da grać z takimi lagami! Wychodź, wychodź!
Zagraj. Hmm. Jak ja mam mieć takie lagi, to jakie mam przejść? Wy, wy mi to wytłumaczycie, bo ja nie. Ja sobie nie wytłumaczę. No i zaś mam te lagi. O, o. Nie floor flip! Nienawidzę tej mapy! Wolałbym nie żyć, żeby widzieć tą mapę. No kurde! Właściwie dlatego nienawidzę. Jest nawet wyżej niż powinno. No przecież! Jak znowu będzie floor... Jak na kolejnej rundzie będzie floor flip, to ja ostrzegam, ten odcinek będzie mieć dłużej niż pięć minut. Każdy już wyszedł! Oprócz mnie! No stójcie tam! Stójcie tam, no! Nie, ja następnie już jak będzie floor flip, to ja kończę ten odcinek, mam to w dupie. Najgorsza mapa oczywiście się ciągle trafia, nie? Jo. Pełen dzień jeszcze gorzej. Jeszcze reklama, świetnie! Jak teraz będzie floor flip, ja kończę i odinstalowuję Stumble Guys. Już nigdy więcej nie zobaczymy Stumble Guys na tym kanale. Przecież oczywiście, że będzie. Dziękuję, Panie Boże! Że pan taki dobry. Że floor flipa coś nie dał. Przecież... No ładna! No jak ja mam trzydzieści pingu i lagi?
Jak ja mam grać, jak ja mam trzydzieści pingu i lagi? A, przejdę! Jest! Przeszedłem! Ja pierwszą rundę. No ale weźcie mi to wytłumaczcie. Ja, jak ja na telefonie mam czasami sto dziewięćdziesiąt pingów, nie mam lagów. Na komputerze trzydzieści pingu? Jak jak ja bym miał tysiąc na telefonie? Uff. No coś długo to trwa. Laser tacer! No to z moimi lagami, no to sobie na pewno pogramy. Tyle chcę wam powiedzieć. No jeszcze, no jeszcze czekam, aż ludzie użyją na mnie emotki, bo zobaczą, że ja to youtuber. Dobra, coś tam wyszło, nie? Idę, idę. Odpadajcie, no. Jest, odpadli. Dobra, finał. Finał nam został. No to runda się ciekawie zapowiada już. I tak wkurzająco. Hot Wheels Hustle. Jest! Udało się! Nie gadaj, że ja drugi będę. No no, przecież to już było! No jedź! No, świetnie. Teraz mojej pierwszej koronki. Drugiej, ej! No nie! Ale blisko było. No, no zagramy jeszcze dwie rundy i to będzie na tyle. A, mogę coś odebrać. Dobra, kręcimy zwykłe lub lepsze. Proszę, żeby padło coś lepszego niż zwykłego. No bo ja, moje najlepsze to jest zwykłe. Stój! Tak, rzadkie chociaż. Zagrajmy.